Moi drodzy, żegnamy się z Wami, żegnamy Poznań, żegnamy Hotel Altus, siódme piętro, pokój numer
siedemset siedem.
siedemset siedem. Dzisiaj wyjeżdżamy, dzisiaj paluszek skaleczony, gdzieś dziewiąta dwadzieścia, za chwilę wychodzimy. Przy Placu Wolności mamy samochód.
O jedenastej musimy opuścić hotel.
No jeszcze sobie pójdziemy po rogale świętomarcińskie. No i cóż, no coś będziemy kombinować jeszcze. Także mamy trochę czasu, może po drodze jeszcze się gdzieś zatrzymamy, a gdzie? No to się okaże. Trzymajcie się, dzięki za pobyt, obserwujcie nas, do zobaczenia w drodze.
Jak obserwujcie, jak obserwujcie TikToka nie mamy, subskrybujcie.
Bye, bye. No tutaj sobie pisałem bloga, przy biureczku jedliśmy. Także
A ja na tym łóżku oglądałam Elif z telefonu, którym kręcimy.
no tutaj już, już łóżka przygotowane do tego, żeby pani sprzątnęła. No walizy, prawda. No, no i cóż, tyle, no fajnie było, no klima, cały czas w spokoju, tak delikatnie sobie, sobie leciała.
Jedna pani.
No i cóż, o tu jakiś, a nie, to ja pomacham. No dobra, żegnamy Poznań, trzymajcie się. No jesteśmy na parkingu, zostawiliśmy sobie y, rzeczy w samochodzie.
Tu jest chyba dwieście jedenaście miejsc e, wolnych.
Gdzie tutaj na parkingu? No.
Tak, jeśli dobrze obliczyłam. Maseczek nie powinniśmy mieć, tak?
Także są... No, nie ma nikogo tu. Dobra. E, idziemy sobie po rogale teraz.
Ja mam otwierać. Ogólnie mieszkaliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
No, idziemy sobie teraz.
Ja to obliczyłam w biurowcu naprzeciwko. Liczyłam, czy e, okno jest naprzeciwko nas i było wolne.
Okej.
Czy jak nie wiem.
Chcesz sobie ponagrywać? Jaki piesiul?
Oj, ładnie. Pawełczek już siwy na podłodze.
No, no.
Tylko mnie nie zakrwaw. Ty jeden.
Do Biblioteki Raczyńskich nie weszliśmy, bo wszędzie remontują.
No bo no nie można.
To z tego, co wyczytałem, nawet mają, ale remont jest, dzieła Mikołaja Reja.
Teraz jest akurat otwarte. No.
Także tam faktycznie mega mają, no.
Kogo niby? Ja nawet nie wiem, kto to jest.
No to dowiesz się.
Mów dokładniej.
Dole. Ostatnio zastanawialiśmy się, co to jest. No to jest oczywiście pani Raczyńska, tak jak przypuszczałem, chociaż pewności nie miałem.
Nie miałeś pewności, że to jest kobieta, czy co?
Nie no, że kobieta to tak, ale że to jest pani Raczyńska, to nie miałem pewności, ale już mam. Dobra, bo mamy ulicę Marcinkowskiego. Wczoraj byliśmy przy trumnie Marcinkowskiego na wzgórzu. Tak, dobrze mówię, tam Marcinkowski też leżał?
Chyba tak.
No. A jak nie leżał tam, ale wydaje mi się, że tak.
Nie, ja nie wiem.
To na pewno leży na cmentarzu tych wielkich yy, Wielkopolan.
No to fajnie.
No. Ta galeria, w której wczoraj byliśmy, N N, no to taka malutka, no ale jest ładna.
No ale jest.
No. Możemy przejść środkiem, to będzie lepiej widać.
Ale stary browar najlepszy. Stary browar najlepszy.
No w starym browarze to faktycznie.
Restaurant Bazar tysiąc osiemset trzydzieści osiem.
O, a tutaj nawet widzicie, że tej tablicy nie widzieliśmy w to literę Henryk Sienkiewicz.
O. Henryk Sienkiewicz od w pustyni i w puszczy. Super.
No, czytał nowelę za chlebem, no proszę bardzo. Na pamiątkę pierwszego pobytu w Poznaniu, no super. A my pamiątka pierwszego pobytu w Poznaniu.
Tablicę ufundował Ignacy Moś.
Lipiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Dziękujemy. Dziękujemy panu Ignacemu Mosiowi. Mury miejskie. City Wall. Daduś, tu są jakieś mury miejskie na chodniku. Są mury miejskie na chodniku.
No właśnie, tysiąc dwieście pięćdziesiąt trzy, tysiąc siedemset.
City Wall.
No bo to były te czasy, gdzie rozbierali niestety.
A ja sobie przeszłam po tych murach. Teściowa. Wow.
Najbardziej to był taki zwariowany dziewiętnasty wiek, gdzie na maksa wszystkie mury rozbierali, gdzie się dało. Wytrzymam kilka dni. Akurat.
Kto chce pogłaskać dętka pięć złotych. Po dwudziestym kliencie dziesięć, a po czterdziestym dwadzieścia, a po setnym już pięćdziesiąt. <laughs> Widzisz, Daduś, zarobię na tobie.
No. Wiesz, no po to jest tata, żeby też na nim zarabiać, nie?
<laughs>
Tam pod poduszkę, za ząbka, wróżka, zębuszka, tak?
Nie, to było tak.
Co tam jeszcze?
Mm. Mamo, czy bocian przynosi dzieci? Tak, córeczko. A czy Mikołaj przynosi prezenty? Tak. A czy ty gotujesz, sprzątasz i robisz zakupy? Tak. To po co trzymamy tatę?
No właśnie.
O, i tutaj mamy Wroniecką. Trochę możemy Wroniecką jeszcze.
Bo jeśli chcę powiedzieć, że jestem szaloną dziewczyną, to I'm mad girl, czyli ja jestem szaloną dziewczyną. Jak chcę powiedzieć, ja jestem wariatką, to I'm mad woman. Nie, to nie znaczy wcale szalona kobieta, tylko wariatka. Italiano. Nie umiem gadać po angielsku. To znaczy, Boże, po angielsku, po włosku nie umiem gadać. Sad.
O, tutaj fajna taka kamienica, niby współczesna, wzorowana na starych.
Tak, bardzo ładna, ja bym chciała w tej mieszkać.
Bo tak, już wolę to niż takie proste te masakry, które widzieliśmy gdzieś tam po drodze.
A byle.
Przynajmniej to ma fajne duże okna, no chciałbym mieszkać w takim.
Nie no, ja ogólnie z samego stylu bym mega chciała, no wiecie, widzowie, taka, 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 taka. Mój syn.
A, i kochani, no właśnie. Bo zastanawiałem się,
Pływalnia miejska, o.
tak, zastanawiałem się z daleka, co to jest. Jak szliśmy wczoraj na wzgórze yy, Świętego Wojciecha, to jest pływalnia miejska, jest napisane. Tutaj była przed wojną synagoga i Niemcy, no jak to Niemcy, tak burzyli wszystko. I tę synagogę przemianowano na pływalnię miejską.
No, głupota.
No i kilka lat temu znowu oddano gminie żydowskiej.
To dobrze.
No i teraz, no na razie stoi tak jak stoi. Pewnie później znowu będzie jakaś synagoga, może będzie tu jakieś muzeum. To taka no tragiczna historia, prawda, naszego kraju. No Żydów i innych narodowości niestety. Wszyscy ucierpieliśmy bardzo. No generalnie słuchajcie, no rynek no podobny do i trochę do Krakowa, no mówię te uliczki, tak, no bo rynek jako rynek, no to się te same rynki różnią, ale uliczki to są podobne, no Kraków, co tam jeszcze, no Warszawa bardzo, no albo inne miasta, no Toruń, tam gdzie byliśmy, tak, tak, tak.
Coś mówiłeś też o Toruniu. No właśnie.
Są też pewne elementy takie, gdzie wydawało mi się, na przykład na Półwiejskiej, to ewidentnie wydawało mi się, że jesteśmy w Toruniu. No.
No i fajnie.
I to są nie. No to ten ciąg tutaj przy Szewskiej, no to jest mistrzostwo świata, no po prostu piękne, no rewelacja, no rewelacja.
No tak. Tak, bardzo ładnie.
No to idziemy do Dominikanów, akurat tutaj nie byliśmy, korzystamy. Później sobie Szewską przejdziemy, bo też nie spacerowaliśmy, więc już dzisiaj w ostatnim dniu sobie, jak Noemi już nie chce się nigdzie zatrzymywać, bo myślałem może o kurniku, byśmy trochę dwór nałapali, no ale nie chcę.
Ej, wchodzimy.
Gdzie ten? Tak. No, jesteśmy u Dominikanów, ale jak mówili Andrzeju Boboli, to mówię, przecież to jest jezuita. No i tak, no i w tysiąc sto trzydziestym czwartym Bolesław Krzywousty ufundował kościół. No to właśnie ten świętego Gotarda, który wcześniej tu stał, a później Dominikanie budują nowy kościół, ale to jest historia kościoła jezuitów, czyli po prostu je, wcześniej jezuici tu urzędowali.
A jezuici nadal funkcjonują?
Jak najbardziej. Był, w pewnym momencie była taka chwila, że ich skasowali, ich zakon, ale to są najbardziej chyba intelektualny zakon w ogóle na świecie, właśnie jezuity.
To znaczy?
Znaczy zajmują się takimi intelektualnymi sprawami, szkołami, nie szkołami, że są, inaczej mówiąc, najmądrzejsi, może tak, o.
Bo to jest...
Tylko to najmądrzejsi, no to wiadomo, to tak jak ja powiem, Franek Kowalski jest najmądrzejszy. Czy to jest prawda? No, poniekąd jest prawda, ale najmądrzejszy gdzie? W tej klasie, w tym mieszkaniu, na tej ulicy. Więc to mówiąc, że ktoś jest najmądrzejszy, to tak jak najpiękniejszy. Wybiera się mistrz świata. Od tej mistrz świata jest milion innych piękniejszych, tak? Ale z kandydatek, które były, wybrano ją jako właśnie najpiękniejszą tę dziewczynę. Ale tych dziewczyn, no to jest pełno, no.
Ale fajnie było.
I popatrzymy na te kamieniczki przy Szewskiej, które no są bardzo fajne, naprawdę, mega. O, tu jakaś przypadkowa turystka. Co pani powie o Poznaniu, proszę pani, o rynku Starego Miasta, o uliczkach?
Ogólnie tak, no Poznań piękne bardzo miasto, tak?
O.
<clears throat>
To co, Noemi, kupujesz takie spodenki? Ładne są.
Tak.
O.
Mi się szpile bardzo podobają. Tato, spójrz, jakie buty. Jakie buciary.
No, jakbyś wyszła w takich butach, no to kurczę.
Te negatywne. To, ale szpilki.
No.
Piękne.
Nie.
Hello!
No, także kochani, no pół do dwunastej
Ja umiem śpiewać Betlejem.
szykujemy się, wsiadamy w samochód pewnie o dwunastej. No i cóż, no śmigamy do Warszawy. W niedzielę znowu będzie Orzechowo, czyli Warmia. Fajnie nam tu było, prawda Noemi?
Bardzo fajnie.
Jak będzie okazja, to sobie kiedyś oczywiście do Poznania przyjedziemy. No i trochę też pozwiedzać Wielkopolski, bo tu jakoś trochę unikaliśmy tej Wielkopolski. Gdzieś tam byliśmy, a to w Kaliszu, a to gdzieś okolice, ale to wszystko tak przy okazji. No mam nadzieję, że teraz się poprawimy.
Tak.
Trzymajcie się, nie burz mi fryzury. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Jeszcze w trasie się odezwiemy.
Bye bye, jestem Bad and Mad Girl, czyli zła i szalona dziewczyna.
No i z Placu Wolności mówili dla Was Noemi i Tata, czyli Robert.
Do. O. I tata!
Pa, pa, pa.
Pa, pa! No.